Cześć, dzień dobry, witajcie moi drodzy w nowym filmie. Zapraszam Was dzisiaj na taki film inspiracje. Przychodzę do Was z pomysłami na różne stylizacje, na przykład na nadchodzące walentynki, ale myślę, że każda z Was znajdzie tutaj jakąś inspirację również na inne okazje, czy do pracy, czy na jakieś wyjścia, no bo idzie wiosna, więc będziemy coraz częściej wychodzić, na przykład ze znajomymi gdzieś do jakiejś knajpki. E, także e, zapraszam Was właśnie na taki film, w którym pokażę Wam różne opcje e, takich e, stylizacji, ale co jest tutaj najważniejsze, to to, że nie pokażę Wam nic nowego. Wszystkie te rzeczy pochodzą z mojej szafy i chciałabym, żeby one były po prostu inspiracją dla, dla Was, co możecie stworzyć z tego, co macie we własnej szafie. Że na przykład taką bluzkę możecie połączyć z takimi spodniami, będzie to wyglądało fajnie, że są takie opcje w ogóle i tak naprawdę każda z Was powinna mieć takie bazowe stroje, no bo tutaj o to mi chodzi, tak żeby to nie było jakieś szaleństwo, tylko żeby to były takie bazowe, podstawowe mm, połączenia ubrań, które e, po prostu każda z Was e, znajdzie w swojej szafie. Także co, zaczynamy? Zapraszam. Pierwszą opcją jest oczywiście sukienka. Każda z Was ma w swojej szafie ulubione sukienki, w których czuje się lepiej, e, które najbardziej do niej pasują, także to jest oczywiście najlepsza opcja. Zakładacie coś, w czym się czujecie fajnie, co podkreśla Wasze atuty i co lubicie. Ja tutaj postanowiłam Wam nie pokazywać takich sukienek, wiecie, jakichś kolorowych, tylko coś bardziej eleganckiego i pomyślałam właśnie o sukience marynarkowej. Myślę, że możecie do tego, do takiej stylizacji użyć również jakiejś marynarki, która jest po prostu dłuższa, na tutaj w talii założyć paseczek, ścisnąć ją, żeby dodać jej fajnego kształtu. Ja mam tutaj taką sukienkę już gotową. Tak naprawdę jest to bardzo prosta opcja, a wygląda fajnie. Wystarczy do tego dołożyć jakąś ciekawą torebkę, ładne buty. Ja mam akurat bardzo takie, tak wam pokażę, ja mam akurat, no, <laughs> ja mam akurat bardzo e, klasyczne szpilki, w których też się dobrze czuję i są bardzo wygodne. E, do tego pasek, żeby coś się tutaj działo, zapinana na guziczki oczywiście. E, opcją, żeby taką sukienkę troszkę, tak wiecie, żeby jej dodać jeszcze uroku, jest założenie jakiejś bielizny, na przykład koronkowej albo body. Ja mam właśnie e, koronkowe body, które wystaje tylko tak delikatnie, e, ale akurat myślę, że fajnie pasuje. Także taka pierwsza opcja, bardzo spokojna, ale elegancka, idealna myślę na walentynki. Kolejna opcja sukienkowa jest to czarna, klasyczna, dopasowana sukienka, troszkę tutaj e, wyższy kołnierzyk, tak jakby półgolf, e, materiał dzianinkowy w prążek, do tego cała stylizacja podkręcona szerokim takim podwójnym paskiem w talii i delikatny kolor na butach. Tutaj akurat mam śliwkowe, zamszowe kozaki, także taka e, ostatnia opcja, jeżeli chodzi o sukienki.
Kolejna opcja, bardzo klasyczna powiedziałabym, zestawienie czerni i bieli, ale możecie na przykład zamiast tej białej bluzki założyć jakąś kolorową. W moim przypadku jest to właśnie ta różowa z falbanką, bardziej dziewczęca. Także do tego zestawiłam spódnicę z wysokim stanem, akurat tutaj mam skórzaną spódnicę, ale jeżeli macie jakąś ulubioną również z wysokim stanem, no to oczywiście osiągniecie ten sam efekt. Także taka jest kolejna propozycja. Kolejną opcją jest zestawienie czarnych materiałowych spodni, które jestem pewna, że wszystkie macie w swoich szafach. Do tego sweterek, ja mam akurat taki słodki, typowo e, idealny na walentynki, w różowe serduszko. On jest bardzo cienki, włożyłam go troszkę w spodnie, ale tak naprawdę e, cała stylizacja jest bardzo prosta do odwzorowania. Powiedziałabym, że jest to taka opcja na przykład na walentynki spędzane na kanapie czy przy stole z mężem w domu. Kolejną propozycją jest biała, długa koszula, w moim przypadku akurat z takim efektem jakby satynowym. Ona tak bardzo delikatnie połyskuje, ona jest bardzo długa, ja ją tutaj na środku troszkę złapałam paskiem, pasek jest szeroki, także też dodaje jej fajniejszego kształtu. I pod spodem mam czarne, po prostu krótkie shorty, ale jakbyście mieli na przykład, to są materiałowe, ale jakbyście mieli na przykład shorty takie jakby skórzane albo ala skórzane, to też pasowałyby idealnie, ale taka opcja bardziej zwariowana, powiedzmy, do tego długie, czarne, skórzane buty, trochę ciała odsłonięte, noga widoczna. Oczywiście można dodać jakieś rajstopy, ale ja pomyślałam, że właśnie pokażę Wam w ten sposób. Na to brązowy płaszcz na zewnątrz oczywiście by się przydał, a tak dopełniałby tej stylizacji, wyglądałoby to wszystko bardzo elegancko. Także taka opcja być może bardziej zwariowana w moim e, wydaniu, ale bardzo mi się podoba e, i myślę, że jest super właśnie na jakieś wyjście, e, w jakieś ciekawe miejsce na zewnątrz. <laughs> Kolejna opcja z cyklu klasyka sprawdza się u mnie najlepiej. Biała bluzka z jakimś ciekawym detalem. Moja akurat ma guziczki z, tutaj na rękawach i z tyłu przez całe plecy. Do tego czarne, eleganckie spodnie, czy materiałowe, czy na przykład skórzane. Mogą mieć również troszkę luźniejszą nogawkę, mogą być dzwonami. Wszystko będzie takie proste do zestawienia, a zobaczcie, jaki daje efekt. Też myślę, że będzie idealny właśnie na walentynki, elegancki. Tutaj jeszcze mam bufiaste delikatnie rękawki, także wiecie, ta bluzka nie jest taka całkiem prosta. Ja bardzo lubię siebie w takim wydaniu i chciałam właśnie Wam też taką opcję tutaj zaprezentować. Na to oczywiście płaszcz, żeby przełamać troszkę kolory, tą czerń z bielą. Dodałam taki beżowy płaszczyk długości, e, taki przed kolano, żeby nie był za długi.
Coś takiego, bardzo prosty, ale myślę, że akurat idealnie pasuje. Kolejna propozycja, już ostatnia na dzisiaj, to jest piękny, włochaty, taki bardzo milutki, mięciutki sweterek. On jest z H and M, ale z zeszłego roku, z bufiastym rękawkiem i do tego zestawiłam go właśnie z krótkimi shortami. Muszę Wam powiedzieć, że jestem pewna, że taka stylizacja wyglądałaby genialnie, gdyby te shorty były takie troszkę bardziej większe po prostu i jakby ze skórki, ale nie mam takich, więc wykorzystuję to, co mam. Te są bardziej przylegające. No i do tego właśnie podkręciłam stylizację takimi rajstopami w gwiazdki, mogło być z jakimś innym motywem oczywiście, i do tego długie kozaki. Do tego dodałabym troszkę koloru na przykład, także ja to akurat połączyłam z takim pięknym, różowym, bardzo przyjemnym, długim płaszczem. On ma jeszcze tutaj taki pasek, także mogę się przywiązać, bo nie ma żadnych guzików i myślę, że razem to wszystko wygląda po prostu cudownie i idealnie właśnie na, na walentynki. Pokazałam Wam kilka takich przykładowych stylizacji, co jak łączyć. Jestem pewna, że ubrania w tym stylu albo bardzo podobne większość z Was ma w swojej szafie. To takie bardzo bazowe zestawienia, ale czasami dobrze sobie przypomnieć, że o, rzeczywiście już dawno tak nie byłam ubrana, a mam takie podobne ubrania, także właśnie taki był zamysł tego filmu. E, oczywiście razem z połączeniem z nadchodzącymi walentynkami. Moi drodzy, ja Wam e, bardzo dziękuję już za dzisiaj. E, jeżeli Wam się film podobał, to oczywiście zostawcie łapkę w górę, jakiś komentarz i widzimy się już niedługo w następnym filmie. Trzymajcie się cieplutko. Pa, pa!